Ja jestem Zerr i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Dzisiaj mam dla Was Martwe Jezioro autorstwa Marcina Mortki. Muszę przyznać, że wcześniej nie miałem do czynienia z tym autorem i odkryłem go zupełnie przypadkowo, czytając w jednym z pism jego opowiadanie pod tytułem 1410, czyli kilka słów prawdy o Grunwaldzie. Jego oryginalny, okraszony dużą dawką humoru, a przez to niesamowicie wciągający styl sprawił, że nabrałem ochoty na więcej. W ten oto sposób w moje ręce trafiła owa książka, czyli Martwe Jezioro. Trzeba od razu wspomnieć, że jeśli ktoś stroni od prozy heroic fantasy, to dobrze radzę mu sięgnąć po tę pozycję. Sam też zwykle omijam podobne gatunki, wiedząc doskonale, że wiele z tych książek powiela różne wątki i niczym szczególnym się od siebie nie różnią. Elfy, krasnoludy, drużyna śmiałków, która poświęciła wszystko, aby doprowadzić do upadku sił zła. Brzmi znajomo? W tej oto książce również natkniemy się na znane nam już dobrze elementy, ale autor zrobił wszystko, aby powieść wprowadzała coś nowego do olbrzymiego już przecież kanonu heroic fantasy. Można powiedzieć, że Mortka mu się nie zamyka, a do powiedzenia ma dużo, dużo ciekawego. Poznajemy świat, nad którym zawisł cień smoczycy, a jej armię fanatyków rozbiły w perzynę wszystkie inne narody. Owa gadzina tchnęła przekleństwem we wszystkie istoty, które śmiały jej się przeciwstawić. W ten oto sposób jedni utracili mowę, inni przestali rozróżniać kolory, kolejni utracili sen, szansę na długie życie, czy też zostali całkowicie wyeliminowani. Niemal wszyscy podporządkowali się smoczycy. Wydawałoby się, że gorzej być już nie może. Nic bardziej mylnego. Oto gadzinę nawiedził jaszczur, w efekcie czego na świat wypełzły smoczęta. Nikt nie wiedział dokładnie, ile małych bestii się wylęgło, ale wszędzie, gdzie się pojawiły, niosły za sobą śmierć i zniszczenie. Świat nawiedziły powodzie, huragany, trzęsienia ziemi i inne kataklizmy. Zaczęto z trwogą szeptać o końcu, który jakoby zacząć miał się na drugim brzegu Martwego Jeziora. Główny bohater, Mats Wurten, charakternik jakich mało, zbiera wokół siebie, nienaumyślnie zresztą, grupkę podróżników różnej maści i profesji. Znajdziemy pośród nich m.in. dumnego i gwałtownego głuchoborczyka, strażniczkę, która wyrzekła się swej profesji, oraz milczącego wojownika, który przemawia do towarzyszy poprzez swego kruka o ciętym języku.
Każda z postaci, łącznie z głównym bohaterem, jest owiana jakąś tajemnicą i za wszelką cenę chce się dostać na drugi brzeg Martwego Jeziora. Sam bohater jest dla nas jedną wielką niewiadomą. Nieznane jest jego pochodzenie, ani motywy nim kierujące. Wiemy jednak, że niegdyś był pułkownikiem i jest człowiekiem zaprawionym w boju. W trakcie powieści poznajemy go coraz bardziej, ale autor nie odkryła przed nami wszystkich kart. Podczas podróży Wurten będzie usiłował odkryć tajemnicę każdego ze swych towarzyszy. Wszystkie wydarzenia są opisywane z perspektywy trzeciej osoby, co według mnie jest znakomitym pomysłem w powieści tak naszpikowanej zagadkami. Podczas podróży bohaterowie odwiedzą magiczne miejsca, nieraz zmierzą się z zastępami potworów lub też stawią czoła ponurym, smoczym rycerzom. Każdy z nich pragnie pokonać Martwe Jezioro w sobie tylko znanym celu i choć ich misje diametralnie się od siebie różnią, trzymają się razem, bo nigdy nie wiadomo, co czyha za rogiem. Powieść Marcina Mortki jest wciągająca, często zabawna, a przede wszystkim dopracowana w każdym calu. I choć dla niektórych heroic fantasy kończy się na perypetiach sławnej drużyny Pierścienia, a inne książki powielają tylko w nieskończoność oklepane już tematy, bryza z nad Martwego Jeziora tchnęła w ten gatunek powiew świeżości. Zdecydowanie warto po nią sięgnąć. Ja na ten przykład przekonałem się do autora w takim stopniu, że natychmiast zakupiłem inne jego dzieła. Ze strony technicznej według mnie książka prezentuje się znakomicie. Słynne porzekadło brzmi: nie oceniaj książki po okładce. Ale jestem pewien, że wszyscy robimy to samo. Może niekoniecznie oceniamy po okładce, ale to jest właśnie pierwsza rzecz, która rzuca się nam w oczy. Martwe Jezioro zostało wydane nakładem Fabryki Słów w kwietniu 2011 roku i zyskało sobie wielu fanów. W bieżącym roku 2012 została wydana kontynuacja powieści pod tytułem Druga Burza. Jej recenzji możecie spodziewać się niebawem. Ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że spodobał Wam się ten program. Jeśli tak jest, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę. Możecie również komentować. Liczę na wszelkie sugestie i rady. Jeśli macie ochotę, subskrybujcie nasz kanał i polećcie nas innym. Będziemy za to bardzo wdzięczni. Życzę Wam wielu fantastycznych książek. Cześć! Krasnoludy, drużyna śmial. Ja na ten przykład przekonałem się do to. Martwe Jezioro zostało wydane nakładem Fabryki Słów w marcu. Kwietniu. Jeśli macie ochotę, subskrybujcie nas. Jeśli macie ochotę, subskrybujcie nasz kanał i polećcie nasz.